Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moim e, ulubionym, jednym z ulubionych fragmentów Bożego Słowa. Myślę, że już nieraz w Słowie na dobry dzień e, rozważaliśmy ten fragment, ale dzisiaj chciałbym e, ten fragment rozważyć w kontekście mojego członkostwa w Kościele, w lokalnym Kościele. Bardzo często w ostatnim czasie widzę taki problem wśród ludzi, z którymi rozmawiam, że owszem, chcą być częścią Kościoła, ale powszechnego, nie lokalnego, nie chcą się zobowiązywać do jakiegoś przymierza między ludźmi, nie chcą też być częścią lokalnego wspólnot, lokalnej wspólnoty, uważając, że to jakaś niebiblijna organizacja, że to jakaś niebiblijna struktura, którą założył człowiek i która w ogóle w Biblii nie jest opisana. Ale chcę wam dzisiaj powiedzieć, i tak ostatnio myślałem o tym, że, że to jest nieprawda, tak? Bo kiedy czytamy Boże Słowo, to widzimy, że członkostwo w lokalnej wspólnocie, w lokalnym kościele to jest biblijne. Życie chrześcijańskie w Nowym Testamencie jest życiem lokalnego kościoła, lokalnych członków y, poszczególnych wspólnot. I kiedy zajrzymy do listu do Koryntian, czy do Tesaloniczan, czy listu do Filipian, to widzimy, że Paweł kieruje tam swoje słowa do lokalnych zborów, do lokalnych kościołów, którzy są jakoś zorganizowani, mają swoich członków i wiedzą, kto należy do ich wspólnoty. Ale zajrzyjmy do fragmentu, który jest opisany w Dziejach Apostolskich, który bardzo mocno pokazuje, że chrześcijańskie życie w Nowym Testamencie to życie Kościoła. I drugi rozdział Dziejów Apostolskich, czterdziesty drugi werset i dalej czytamy tak. Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, razem łamali chleb i nie ustawali w modlitwie. Każda osoba była przejęta lękiem przed Pana, ponieważ za sprawą apostołów działo się wiele cudów i znaków. A wszyscy wierzą, wierzący trzymali się razem i mieli wszystko wspólne. Sprzedawali przy tym posiadłości oraz mienie i uzyskane w ten sposób środki dzielili między sobą, zgodnie z tym, jaką kto miał potrzebę. Codziennie też jednomyślnie gromadzili się w świątyni, a łamiąc chleb po domach przyjmowali pokarm z wielką radością i w prostocie serca. Wielbili przy tym Boga, cieszyli się łaskawym przyjęciem u całego ludu. Pan natomiast codziennie dodawał do ich grona tych, którzy dostępowali zbawienia. To jest biblijne. Członkostwo w Kościele jest biblijne. I widzimy tutaj strukturę Kościoła. Pierwszego Kościoła, który powołał Pan Jezus, który założył Pan Jezus, poprzez który apostołowie mogli pełnić swoją posługę, swoją służbę. Kościół To jego członkowie. A więc być Kościołem w Nowym Testamencie oznacza być jednym z członków Kościoła. Możemy to rozwinąć dalej i czytając Dzieje Apostolskie, zobaczyć, jak to, jak to działało. Pytanie jest tylko, czy ty chcesz należeć do Kościoła, czy tylko chcesz wziąć to, co Bóg oferuje, czyli łaskę zbawienia i nic dalej z tym nie robić. Członkostwo ma znaczenie, bo członkostwo jest biblijne i życie chrześcijańskie to życie w Kościele, życie w lokalnej wspólnocie, w której Bóg cię stawia. Dlatego chciałbym cię dzisiaj zachęcić, bracie, siostry, jeżeli nie masz wspólnoty, poszukaj takiej wspólnoty, przyłącz się do takiej wspólnoty, bo Bóg powołuje ludzi do kościoła lokalnego, aby ten kościół lokalny był świadectwem w danym miejscu, abyś mógł być razem z innymi braćmi i siostrami z lokalnej wspólnoty takim znakiem przynależności do Chrystusa. Nie powinniśmy mówić, że Kościół, że członkostwo w Kościele jest niebiblijne, bo to jest biblijne, tylko powinniśmy pragnąć być częścią lokalnego Kościoła, aby móc, móc służyć poprzez to Jezusowi Chrystusowi w lokalnej wspólnocie. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.